Siemanko, witam w kolejnym odcinku. Zapraszam Was dzisiaj na kolejną przygodę. Tym razem wybrałem się do Kampinosu, ale tak, żeby go przejść całego, czyli tym głównym szlakiem kampinoskim, 56 km, 2 dni. Wyruszyłem trochę późno, bo tak 9:30, no, ale stwierdziłem, że lepiej się dobrze wyspać. Myślę, że mam jakieś 12 godzin światła, także planuję dzisiaj przejść, idealnie by było 30 km. Udało spakować w trochę mniejszy plecak, niemniej razem z wodą, żarciem i wszystkim i tak ma 11 kilo. No, a wczoraj w ogóle była tutaj dosyć spora nawałnica, więc jak gruchnęło w nocy, no to dzisiaj tutaj nikogo nie ma. <laughs> Fajnie, bo ten cały piasek, który tu normalnie jest, to aktualnie jest taki mokrawy, że się w ogóle nie pyli, nie kurzy i <laughs> można po tym normalnie sobie przyjemnie iść, także całkiem fajnie. Więc jedyne, czego się boję dzisiaj, to ewentualnie komarów, w sensie jakiejś ich nadmiernej ilości oczywiście. No ale zobaczymy, jakoś będzie. Celem na dziś jest też, żeby troszeczkę nogi przyzwyczaić do dystansów. Zrobiłem ostatnio tamte 50 km w górach, więc myślę, że przez 2 dni sobie tutaj poradzę na płaskim, ale trzeba je przyzwyczaić, bo za 2 tygodnie jedziemy z Cliftonem w Tatry. Tam będzie sporo łażenia i oczywiście wiem, że łażenie po płaskim to średnio przyzwyczaja, ale przynajmniej stopy dostaną dodatkowego bodźca, nie? Dzisiaj taki dzionek, że jest naprawdę fajnie, 20 stopni w tym momencie. Idzie się bardzo przyjemnie, jest taki fajny chłodek, więc zapraszam na wspólny spacerek. Powiem wam, że jest fantastycznie. Idzie się naprawdę super. <laughs> Ale zatrzymasz się i krwiopijcy normalnie jakby gonga usłyszeli. <laughs> Dzwon, który woła ich na tę ucztę.
Pierwsze 5 km za mną. Nie spotkałem na razie jeszcze nikogo i chyba już rozumiem czemu. Otóż mądrzy ludzie wiedzą, co ich tu czeka <laughs> i zostają w domach. Nie no, komarów jest nadmierna ilość. Przy czym, no jak się spryskałem mugą, to jakoś idzie, więc się nie poddaję, idę dalej. Także teraz szybki stop w wiatce, zjemy jakiegoś batonika i lecimy na Palmiry, 3 km tam mi zostało. Szedłem, słuchajcie, sobie jakiś czas i tak słyszałem jakieś dziwne dźwięki z oddali tutaj. Dochodzę do Palmir, a tutaj normalnie jakieś wyścigi kolarskie się szykują. Dużo dzieciaczków. Ciekawe jaką będą mieli traskę.
Słuchajcie, to 10 km za nami. 3 godziny to trwało nie najgorzej. Jak tak dalej pójdzie w tym tempie, no to za kolejne 3 godziny, czyli 15, pewnie około 16 powinienem być w Roztoce. No i zobaczymy, ile będzie pary, czy mi starczy jeszcze na kolejne 10. A tymczasem no już trochę zgłodniałem, także jedziemy z tym. I już nie jest tak źle z komarami. To tylko tam przy tych bagnach. Teraz już jest ok. Hey bear! Hey bear! Tak robią goście na zagranicznych YouTubkach, jak idą przez szlaki w Stanach i Kanadzie. Szczególnie jak idą pod wiatr, tak jak ja. No, więc oczywiście <laughs> ja tutaj nie mam żadnego zagrożenia, ale co, idę sobie sam. Co mi szkodzi? Mogę się poczuć, nie? Hey bear! Hey bear! Ale dobre. O! Wiem, że powinno się je teoretycznie myć wcześniej, ale takie jagódki. 3 kilometry mi zostały do Roztoki. Ogólnie jak widzicie, idę sobie taką fajną ścieżką. Komary już dawno temu się skończyły. Naprawdę dookoła jest bardzo, bardzo fajny las, który dodatkowo tak się zmienia troszeczkę, jak się idzie, więc nie jest monotonnie na pewno. Praktycznie nikogo tu nie spotykam.
No, chwilę temu <laughs> spotkałem drugiego piechura, którego serdecznie pozdrawiam. Ucięliśmy sobie bardzo miłą pogawędkę, ale tak poza tym, no to jest autentycznie tutaj pusto. Tu mam cały las dla siebie. Patrzcie, jaka autostrada leśna. Wow. <laughs> Po widnokrąg, ale my tam nie idziemy. Ja już słyszę samochody, więc jesteśmy bliziutko Roztoki i mój szlak prowadzi o tam. Jest 15:40, doszedłem do Roztoki, czyli 20 km zrobione. Ten odcinek od Palmir tutaj do Roztoki, czerwony szlak, naprawdę bardzo polecam. Nawet jeżeli byście tylko jego mieli zrobić, no tak fajny odcinek lasu, tak fajnie się szło. Rewelka, także serdecznie zapraszam, a jak jeszcze mieszkacie w Warszawie, to macie tu tak blisko, że naprawdę żal nie wpaść. Ja dziwię się, że tyle mam lat, tyle co tu mieszkam i jeszcze tędy tutaj nie byłem, to... No, w każdym razie już jestem nieźle głodny, także robimy liofa, odpoczynek i chyba zrobimy jeszcze tę dychę dzisiaj, nie? Kurczak curry z ryżem. Pachnie curry. Nie. Ujdzie. Jest okej. Może trochę za dużo soli, jak na mój gust. Jest 16:40. Czyli co, godzinkę tu posiedziałem? Zleciało nie wiem kiedy, ale najadłem się, odpocząłem i jedziemy na ostatnie 10 kilosów.
Minąłem właśnie obszar ochrony ścisłej Karpaty, który biegnie sobie wzdłuż takiego bagienka. Zobaczcie na mapie, wkleję wam. No i było tam fajnie, dużo takich fajnych zwalonych drzew, które chciałem nakręcić i w ogóle, bo to taki obszar, którego człowiek nie dotyka. No ale niestety tam było jakieś kolejne centrum dowodzenia komarów i po prostu musiałem iść do przodu, szybko uciekać. Nie było jak się zatrzymać. Na tym odcinku na razie od Roztoki to praktycznie chyba nikogo nie spotkałem. Także <laughs> cały czas idę, mam szlak dla siebie, no po prostu idealnie. To jesteśmy przy Zamczysku. 2,2 km mi zostało do Sosny Powstańców. Tam będzie wtedy 30 km zrobionych i będę szukał jakiegoś miejsca do spania. No dobra, słuchajcie, to 30 km pyknęło i teraz będę się prosił ludzi, żeby mnie przyjęli na noc. Mam nadzieję, że się uda. Pierwszy dzień dobiega końca. Zajęło mi to w sumie 10 godzin. Udało mi się tutaj dzięki uprzejmości bardzo miłych Państwa rozbić sobie namiot tutaj na ich posesji na zewnątrz. Więc jestem bardzo szczęśliwy, że będę miał gdzie spać <laughs> dzisiaj na legalu. Jeszcze w ogóle dostałem herbatkę i kanapeczki, także normalnie strudzony wędrowiec jest super szczęśliwy. Też mam w miarę płaskie miejsce na namiot, no i zobaczymy. Tam zobaczcie, jest całkiem sporo miejsca. Jak na razie wsadziłem materac, także na luzie wejdzie cały majdan tutaj, plecak, kijki, aparat, buty, wszystko co będę chciał. Jest godzina 20 po ósmej, także jeszcze chwilę posiedzę. Jakieś komary są, ale muga działa. A potem wbijam i kima. To czas w kimę. Jest 22. Nastawiłem budzik na 7. Regenerujemy się. Siemanko, 6:30, prawie 9 godzin. Jestem czempionem regeneracji. <laughs> Wstaję, śniadanko i jadymy.
Dosłownie 2 hours later. 8:30 opuściłem miejsce mojego noclegu dzisiejszego. No i zaczynamy dzień drugi. Teraz będzie odcinek asfaltowy. Mam nadzieję, że dotrę do sklepu spożywczego, który sprawdzałem, powinien być nawet dzisiaj czynny. Uzupełnię sobie wodę. No i 26 km przede mną. Peszek, słuchajcie, na mapie to był spożywczak. Niestety, jak widać, tu się nic nie dzieje, a szlak idzie tam. Więc po prostu będę prosił kogoś z domów, żeby mi dał dostęp do wody i żeby sobie uzupełnić. Wbrew temu, co mi się wydawało, jak patrzyłem na mapę, czerwony szlak omija miejscowość Cisowe i nagle jakoś tak długo szedłem, spojrzałem, a ja już ją minąłem. Nie wiem, mam chyba z litr wody, więc będzie ciekawie. Z jednej strony lżejszy plecak, z drugiej strony trochę dyskomfort, że mam mało wody, a słońce dzisiaj bardziej daje. Po prostu wchodzę w tryb racjonowania wody, no i mam nadzieję, że jakoś dojdę. Mijam właśnie fantastyczny dąb Kobenzy. Piękne drzewo, ogromne, które chętnie bym popodziwiał bardziej. Natomiast komary postanowiły generalnie na tym odcinku ostatnim zastąpić mi trenera personalnego i przegonić mnie na rekordzik. Nie ma szans po prostu się zatrzymywać. Słuchajcie, to jest jednak niezaprzeczalna wada tutaj pokonywania tego szlaku w lato. Na tych odcinkach, gdzie są bagienka, po prostu nie można się zatrzymać. Nie można. Ja współczuję po stokroć osobom, które na przykład potrzebują na tych odcinkach zrobić dwójkę. Nie wyobrażam sobie tego nawet. Niemniej robienie tego w lato powoduje, że doświadczamy w pełni rozwiniętej przyrody. Wszystko jest zieloniutkie. Naprawdę ogólnie spaceruje się bardzo przyjemnie.
No oprócz tego, że trzeba trzymać tempo. I jakby nie ma tej wolności, żeby się zatrzymać, odpocząć. Raczej trzeba zasuwać. Łatwo nie jest, moi mili. Jak nie ma wody, to jest trochę lipa. Widziałem jakiś sklep, jest gdzieś tam kawałek dalej, jeszcze jak się skręci, odbije chwilę ze szlaku, więc chyba pójdę. Bo no jest słabo, a jeszcze przy okazji wychodzi minus bukłaka, bo no fajnie, że mam to tutaj rurka i tak dalej, ale nie wiem, ile mi tej wody jeszcze zostało, więc w sumie mam problem teraz, żeby sobie nią dobrze zarządzać, bo nie wiem, ile jej mam, a pić się chce. No ale trzeba iść dalej. Gdyby nie to, że jestem dość już zmęczony, to bym chyba podskoczył z radości, bo zaufałem mapie, zboczyłem na chwilę ze szlaku. Od razu prawie, że było gospodarstwo, gdzie wszedłem, poprosiłem i <laughs> pan mi napełnił cały bukłak. Więc normalnie mogę pić do woli, stać mi na zrobienie liofa. Normalnie życie stało się znowu piękne. Także o, jak super. W ostatnim momencie dosłownie, bo jak wyciągnąłem ten bukłak i podawałem go, to wyszło na to, że tam zostało mniej więcej centymetr wody jeszcze. Także no nie wesoło by było, powiem szczerze. Ale już jest dobrze. Znalazłem w końcu miejsce, gdzie jest cień, nie ma komarów. Nieważne, że to jest na środku szlaku praktycznie. Robię mój makaron i tyle. A tak jak czekam teraz, jak to jedzenie się zrobi, to powiem wam jeszcze kilka słów. W tej chwili po jakichś 45, 50 prawie kilometrach. Po pierwsze, lekkie, przewiewne, wygodne buty. Pierwsza rzecz. Kijki. O, po prostu bierzcie te kijki i nauczcie się nimi chodzić tak, żeby się nimi odpychać. To robi taką różnicę. Naprawdę te kijki takiego tempa dodają, to jest nieprawdopodobne. Także kijki, no i plecak też, no jak najlżejszy, słuchajcie, to nie ma co się czarować. Z takich porad praktycznych, no to z tą wodą uważajcie, żeby nie wylądować tak jak ja, że nagle nie ma wody.
Więc jeżeli idziecie z Dziekanowa, to Górki to jest ostatni dobry punkt. I zresztą chyba w drugą stronę to będzie podobnie. Ze sklepami na razie, jak widać, była lipa. Na szlaku w tym momencie nie było tak po prostu sklepu, żeby nie trzeba było zboczyć jakiś tam kilometr czy coś, a kto chce zbaczać ze szlaku jakkolwiek. Który sezon wybrać? Moim zdaniem teraz jest całkiem fajnie. No, trzeba się naprawdę przemęczyć przez te odcinki bagienne, gdzie się nie da zatrzymać po prostu. Ale tych odcinków jest tylko kilka. Za to mamy lato i jest ten las zielony, no i to jest na pewno duża zaleta. Nie wiem, no wydaje mi się, że jesienią byłoby fajnie też jakąś późniejszą, jak z kolei krwiopijce się ukryły, a kolorki weszły na drzewa, nie? No jak ktoś lubi chodzić po lesie, to to jest naprawdę duży zastrzyk chodzenia po lesie. Ja jestem w szoku, jak mało ludzi tędy chodzi. Są takie odcinki, gdzie przez długie, długie kilometry się nigdy nie spotyka nikogo. No i w sumie tyle. Fajny szlak, no. Fajnie można się wyciszyć, poobserwować. Polecam. No to żegnamy las. I zaczynamy ostatni odcinek asfaltowy. Ostatnia prosta. Czuję podekscytowanie. <laughs> Chociaż nie czuję stóp.
Yes! Woo! Udało się. No dobra, to kończymy odcina. Na koniec pozdrawiam jeszcze raz tych cudownych gospodarzy, którzy pozwolili mi u siebie zanocować, znaczy na podwórku u siebie. Gospodarza, który mi dał wodę, dzięki czemu żyję. <laughs> Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, dajcie lajka, subskrybujcie kanał i do następnego strzałeczka. Hej!